Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Mam dzisiaj dla Ciebie krótki film, w którym zapraszam Cię do tego, żebyśmy razem sobie pooddychali, puścili napięcie i stres. Przez pierwszą minutę lub dwie tłumaczę, o co chodzi w tym oddechu i jak się go wykonuje. Jeśli wracasz już tutaj po raz kolejny i wiesz, jak go robić, to gdzieś tutaj będzie zaznaczony znaczek, gdzie masz kliknąć, żeby wskoczyć od razu do naszej praktyki oddechowej. Do tej praktyki nie potrzebujesz żadnych rekwizytów, tylko chciałabym, żebyś usiadł, usiadła wygodnie z wyprostowanymi plecami, czy to na podłodze, na wałku, na klocku do jogi, czy na twardym krześle. Możesz mieć oparcie, ale żeby się nie wychylać, nie zapadać. Ja dzisiaj siedzę na łące rezerwatu przyrody pośród bardzo wielu roślin leczniczych. Mam tutaj wokół mnie dzisiaj glistnik, krwawnik, dziurawiec, czerwoną koniczynę. Dużo cudownych, uzdrawiających ziół. Mam nadzieję, że uda mi się trochę schannelować do Was, do Ciebie tej energii. Praktyka oddechowa, którą dzisiaj zrobimy, jest to oddech sama vritti. W sanskrycie oznacza to oddech takiej samej długości. Chodzi nam o to, żeby nasz wdech i wydech zajmował tyle samo czasu. Ja dzisiaj zaproszę Cię do oddychania licząc do czterech. Ok? A będę w trakcie naszej praktyki liczyć dla Ciebie, ale jeśli po kilku rundkach uświadomisz sobie, że liczenie do czterech na wdechu i na wydechu wymaga od Ciebie zbyt dużo wysiłku i dociągasz, dociągasz ostatnie resztki oddechu albo musisz się męczyć, żeby wykonać ten wydech na cztery, to zapraszam Cię do tego, żebyś zatrzymała wideo i po prostu kontynuowała we własnym rytmie i może zeszła do numeru trzy, może zeszła do numeru dwa. I ta praktyka będzie wykonana w dwóch stopniach, czyli pierwszy stopień będziemy wykonywać wdech licząc do czterech i wydech licząc do czterech. Zrobimy to przez około minutę i potem przez następne kilka minut dodamy drugi etap wstrzymania oddechu pomiędzy, tak? Czyli będziemy wykonywać wdech licząc do czterech, trzymać licząc do czterech, wydech licząc do czterech i trzymać licząc do czterech. Będzie taki oddech kwadratowy. Osoby, które nie powinny wstrzymywać oddechu, to kobiety w ciąży oraz osoby, które mają jakiekolwiek em, traumatyczne doświadczenia związane z duszeniem się E, jak najbardziej możesz wykonywać pierwszy stopień tej praktyki, czyli licząc na wdechu i wydechu i starać, y, starać się go wyrównać, ale pomiń wstrzymanie. Więc to wideo jest po prostu dla Ciebie takim wprowadzeniem do tej praktyki oddechowej. E, możesz go kontynuować ze mną, możesz go kontynuować w swoim własnym czasie, jak już będziesz wiedzieć, o co chodzi. Dobrze, zaczynamy. Siadamy wygodnie, kręgosłup wyprostowany, ramiona zrelaksowane, z dala od uszu, ręce możesz odłożyć na kolanach, w koszyczek na, na biodrach, jakkolwiek jest Ci wygodnie, jeśli czujesz się z tym komfortowo, zamknij oczy. Damy sobie chwilkę na to, żeby po prostu poobserwować nasz swobodny oddech. Jeszcze przez moment nic nie musisz kontrolować. Po prostu zwróć uwagę na to, jaka jest jakość Twojego oddechu w tej chwili. Czy jest on spokojny, głęboki, czy płytki i szybki? A może gdzieś pomiędzy. Zwróć uwagę, czy w naturalny sposób oddychasz przez nos, czy przez usta. I czy przy oddechu pracuje przepona, czy unosi się i opada głównie klatka piersiowa. Dobrze, zaczniemy. Będę dla Ciebie liczyć. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. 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 Wdech. trzy, dwa, jeden.
Wydech. trzy, dwa, jeden. Dobrze. Teraz dodamy wstrzymanie oddechu. Jeśli zauważysz, że jest Ci ciężko wstrzymywać oddech, możesz zatrzymać to wideo i kontynuować w swoim własnym rytmie tylko wdech i wydech. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wdech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Wydech. trzy, dwa, jeden. Wstrzymaj. trzy, dwa, jeden. Rozluźnij oddech. Trzymaj jeszcze dalej zamknięte bądź zrelaksowane oczy. Oddychaj spokojnie, naturalnie. Zaobserwuj jeszcze raz jakość Twojego oddechu. Zauważ, czy są jakiekolwiek subtelne zmiany w Twoim oddechu, jak i również w Twoim samopoczuciu.
Może nic się nie zmieniło i to też jest w porządku, bo to króciutka praktyka. Złącz teraz ręce przed sercem. Otwórz oczy. Kłaniamy się. Namaste. Bardzo Ci dziękuję za Twój czas, za naszą wspólną praktykę. Jeśli czujesz, że to wideo Ci pomogło, nauczyłaś się czegoś, to daj łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, jak zechcesz zostawić mi komentarz, jakie masz doznania i oczywiście czego jeszcze chciałabyś się nauczyć, co chciałabyś zobaczyć na moim kanale. Czytam wszystkie komentarze, odpowiadam, wszelkie sugestie zawsze biorę pod uwagę. Jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.